Ha, czapka mędrca, szata Ozyrysa. W roku 2019 miałem okazję być na konwencie Remcon, na którym poprowadziłem parę swoich paneli i tytułem jednego z nich było Zamknięci w grze psychopaty. Omówienie mang z motywem. Jako że obecnie jest hype na Squid Game, koreański serial, w którym ludzie są zamknięci w grze psychopaty, pomyślałem, że nadszedł najwyższy czas, by wreszcie przełożyć na format YouTube'owy mój dawny panel o mangach z motywem zamknięcia w grze psychopaty. Ponieważ szanuję wszelkie opinie i oczywiście możesz uważać, że Squid Game jest oryginalne w swoim zamyśle, ale nie nazywaj się więcej Polakiem. Zmarnowałem tysiące godzin mojego życia na konsumowanie weebowskich historii, w których grupa ludzi zostaje przetransportowana albo budzi się w jakimś miejscu i głos z góry mówi im,
Że teraz zagrają sobie w grę na śmierć i życie.
ci, którzy nie przejdą danego etapu, umierają, ci, którzy przejdą, dostają nagrodę w postaci życia dalej i możliwości wzięcia w kolejnych śmiercionośnych rozgrywkach. Uwielbiam ten szajs. Zawsze lubiłem, kiedy postacie są wrzucane do jakichś trudnych sytuacji i używają swojej kreatywności, żeby z nich wybrnąć. Poza tym każde z nas lubi, jak jest napięcie, wysoka stawka. A historie na zasadzie grupa ludzi jest zamknięta w grze psychopaty dają dokładnie to. Są idealnym suspensowym fast foodem, który pozwala nam cały czas być w napięciu. Jeśli tylko taka historia jest dobrze zrobiona, pomysły na gry są ciekawe, pomysły bohaterów na przejście tych gier są ciekawe, relacje między bohaterami są ciekawe, jest to bardzo, bardzo satysfakcjonujące do oglądania. A raczej czytania, gdyż dzisiaj będziemy mówić o mangach. Chociaż wiele z tych historii, o których będę mówił, też dostało swoje filmy live action. Kami-sama no iutoori ni, czyli tłumacząc na polski Tak jak chcą bogowie, jest to manga, która zaczęła się ukazywać w 2014 roku, w tym też roku powstał serial live action. A więc w mandze tej licealiści z całego świata są zmuszeni do brania udziału w grach na śmierć i życie, które są oparte na grach dziecięcych. Na przykład pierwsza ze wszystkich gier polega na tym, że w każdej klasie pojawia się lalka Daruma, taka tradycyjna japońska lalko ozdoba, która zaczyna grać z całą klasą w raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Ci, którzy się poruszą, natychmiast giną, ale surreaktorze.
Czy ty przypadkiem nie opisujesz nam początku Squid Game?
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy na śmierć i życie, tylko że serializowane nie w 2021, tylko 2014. I tak, wiem, że scenariusz Squid Game powstawał od 2009, gdyż autor bardzo długo nie mógł dostać pozwolenia na serializację, niestety. Ale fakt faktem, że historia, która polega na tym, że są gry na śmierć i życie oparte na dziecięcych zabawach, która zaczyna się od gry raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy na śmierć i życie, zaczęła się pojawiać w 2014. Dlatego jestem takim panem marudą, niszczycielem dobrej zabawy. Wyobraźcie sobie, że wszyscy zachwycają się nową historią, którą widzieliście już 7 lat temu. Przypomnienie, że większość pozycji na tej liście jest pełna kompletnie niepotrzebnej przemocy, podobnie jak samo Squid Game, i dlatego nie jest polecalne dla młodszych odbiorców. Dziękuję.
Kolejne gry w Kami-sama no iutoori ni również są oparte na grach dziecięcych, ale już nie będę ich spoilerował. Natomiast parę istotnych faktów jest takich, że oczywiście mangi mają pewną przewagę nad serialami. Seriale, aby stworzyć jakieś epickie sceny, potrzebują budżetu, aktorów. Tymczasem w mandze może dziać się cokolwiek i potrzebna jest do tego po prostu ręka i praca mangaki. Więc porównywanie seriali i mang nie jest zbyt bystre. Natomiast w Kami-sama no iutoori ni wszystkie te gry na śmierć i życie są prowadzone przez magiczną istotę, która jest w stanie zrobić cokolwiek, więc również gry mogą przyjmować wszelkie formy, poza tym, że są w dalszym ciągu oparte na grach dla dzieci. Jeśli chcielibyście zacząć tę historię, to pamiętajcie, że dzieli się ona na dwie części, gdyż pierwsza manga jest dość krótka, ma około 20 rozdziałów, druga jest znacznie dłuższa i ma ich już kilkaset i nazywa się Kami-sama no iutoori ni, czyli 2. Alice in Borderland. Kolejna manga też ma swój serial, ale nie wiem, czy jest dobry. W tej historii ludzie są przenoszeni do alternatywnej wersji Tokio, które jest opustoszałe i tam są zmuszani poniekąd do gier, ale jest tu trochę więcej swobody, ponieważ mogą wybierać, w których grach chcą brać udział, ale w jakichś muszą brać, ponieważ za każdym razem, kiedy wygrywają w grze, przedłuża się ich tak zwana wiza, którą tutaj należy rozumieć jako pozwolenie na pobyt w tym świecie, a poprzez w tym świecie mamy na myśli w tym życiu. Jeśli bohaterowie nie będą brać udziału w żadnych grach, skończy się ich wiza i cóż, ale jeśli będą brać udział w grach, to też prawdopodobnie gdyż gry są śmiercionośne.
Umro. Umro.
Historia zawiera motywy Alicji z Krainie Czarów, ponieważ Japończycy uwielbiają Alicję w Krainie Czarów. Hello, główny bohater, a nie bohaterka, nazywa się Arisu, czyli Alice. Istnieje ciekawy system, ponieważ gry są podzielone na 4 kategorie i każdy kolor kart oznacza trochę inny rodzaj zadania. Jedne są na siłę, drugie są na myślenie, trzecie są na współpracę, a czwarte są na wytrzymałość psychiczną. Polecam mangę, jest bardzo przyjemna. Zadania potrafią różnić się tym, na ile są ciekawe. Nie ukrywam, że te, w których po prostu gonicie psychopata z karabinem, są mało ciekawe, ale jak mówiłem, uwielbiam, kiedy postacie są wrzucane w trudne sytuacje, z których mogą i potrafią i dają radę wyjść za pomocą kreatywności. A Alice in Borderland potrafi to dostarczyć. Dalej, Life is Money. Ta pozycja jest troszeczkę inna, ponieważ większość historii w tym zestawieniu polega na tym, że o, jedna gra psychopaty, przeżyłeś, okej, możesz zacząć kolejną. O, przeżyłeś, możesz zacząć kolejną. Life is Money jest jedną grą. Jest to też gra, w której nikt nie musi umierać. Bardzo ciekawym pomysłem jest to, że co 24 godziny wszyscy gracze rzucają kością. Każda ze ścianek kości odpowiada jakiemuś zmysłowi. No i jest jedna, która jest bezpiecznym polem. Kiedy rzucasz kością, tracisz ten zmysł na 24 godziny, który wylosowałeś. Poprzez tracisz mamy na myśli to, że jeśli wypadnie ci wzrok, zakładają ci opaskę. Jeśli wypadnie ci słuch, nakładają ci nauszniki i nic nie słyszysz. Gra taka ma toczyć się przez kilka dni. Mają zapewnione rozrywki, mogą się przemieszczać. Jedyne co muszą, to raz na 24 godziny rzucić kością. Jednak jest jeszcze dodatkowa zasada. Posiadają zamontowane mierniki stresu, które odczytują ich emocje. Jeśli osoba za bardzo się rozemocjonuje, zostanie uwolniona trucizna, która ją zabije. Zasady gry pozwalają przetrwać wszystkim, Ale jak się domyślacie, nie wszyscy uczestnicy gry będą chcieli na to pozwolić. Gdyż jak to zwykle w takich grach bywa, na przykład w Squid Game, im mniej osób przetrwa, tym większa nagroda dla tych, którzy przetrwają. Historia jest dość krótka i też muszę was ostrzec przed tym, że zakończenie jest bardzo nagłe. W momencie, kiedy spodziewacie się, że ta historia jeszcze się będzie toczyć, nagle się urywa. Nagle, okej, robimy zakończenie. Jednak pomijając ten aspekt, Life is Money to krótka, przyjemna oraz pomysłowa historia. Kolejną mangą z bardzo ciekawym zamysłem, niestety bardzo niewykorzystanym, gdyż nie jest to tak naprawdę zbyt dobra historia, ale myślę, że ze względu na sam pomysł chociażby warta jest wspomnienia. Oukoku Game, czy też Kingdom Game, czy też jakbyśmy przetłumaczyli Gra w Królestwa. Podobnie jak Life is Money, nie jest to do końca gra, która zakłada, że o, wszyscy muszą ginąć, natomiast tworzy zdecydowanie wobec tego okazję. Oukoku Game, przynajmniej na początku historii, polega na tym, że jest grupa ludzi, którzy się w jakiś sposób znają i w pewnym momencie magiczna istota, jej, uwielbiamy magiczne istoty, magiczna istota znikąd sprawia, że stają się oni królestwem. Królestwo to grupa osób, która od teraz co 24 godziny ponownie podlega pewnym specjalnym zasadom. Raz na 24 godziny wybierana losowo jest jedna osoba, która będzie królem. Król czy też królowa jest w stanie wydawać rozkazy wszystkim innym, a oni muszą je wykonać. Magia, magiczna moc sprawi, że oni to zrobią. Nawet jeśli nie będą chcieli, to i tak to zrobią. Oprócz króla istnieje też rola arystokraty, którą ma kilka osób, i wreszcie rola plebejusza, plebsa, chłopstwa, jak chcecie to nazwać. Król jest w stanie rozkazywać wszystkim, arystokraci są w stanie rozkazywać plebejuszom. Plebejusze nie są w stanie nikomu rozkazywać, nie mają żadnej mocy, chociaż jeśli się zjednoczą, to są w stanie obalić króla, a konkretnie wykonać na nim magiczną rewolucję à la francuska. Więc sam zamysł jest chyba bardzo oryginalny, bardzo ciekawy, ponieważ to kładzie dużo nacisku na relacje pomiędzy postaciami, gdyż okej, możesz dostać na 24 godziny rolę króla i w tym czasie możesz być kompletnym dupkiem i kazać innym wszystkim robić to, co chcesz, ale co jeśli w następnej turze zostaniesz plebejuszem, a ktoś, komu dokuczałeś, zostanie królem? A jest dużo scenariuszy wewnątrz tych zasad, które mogą się stać i tworzy to naprawdę wielki potencjał dla historii o relacjach. I dlatego ogromną szkodą jest, że Oukoku Game nie okazało się zbyt dobrą historią. Mogliśmy mieć świetnie, powoli budujące się relacje, mogliśmy mieć świetne rozwoje postaci, ale nie mieliśmy nic z tego za bardzo. Dlatego można sobie zerknąć, ale przede wszystkim mówię o tym, że bardzo podoba mi się pomysł.
Real Account. Kolejna historia, która nie jest zbyt dobra, ale ponownie ma bardzo ciekawy pomysł. Tutaj znowu mamy motyw magicznych, niby nie magicznych, tak naprawdę to technologia, ale technologia jak magia, zamknięcia w grze psychopaty oraz kolejnych, kolejnych gier, które są na śmierć i życie, bla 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 bla. Natomiast wspólnym motywem wszystkich gier jest to, że oparte są one na motywie social mediów. Na przykład tego, jak prawdziwe lub nieprawdziwe są relacje w social mediach, tego, jak każdy z nas tworzy swój własny wizerunek, tego, jak postrzegają nas inni, tego, jak my ich postrzegamy przez pryzmat social mediów. I mimo że historia była miejscami dosyć naprawdę miała wielki potencjał.
Cheesy.
Miała, ponieważ Real Account, podobnie jak Kami-sama no iutoori ni, o którym mówiliśmy na początku, posiada dwie części. To znaczy, że są to jakby dwie mangi. Real Account i Real Account 2. O tym, czemu jest to rozbite na dwie części, nie będę mówił, gdyż jest to spoiler. No ale jest rozbite sobie na dwie części i w pewnym momencie w tej drugiej części historia nabiera krawężnego obrotu. Staje się bardzo edgy, ale to nie jest artsy edgy, tylko po prostu edgy. Przechodzimy od gier, które są w zasadzie na myślenie, do gier, które są na uciekanie przed goniącymi cię rzeźnikami. Auć! Przechodząc powoli do końca tej listy, Liar Game. W przeciwieństwie do wszystkich innych pozycji na tej liście, Liar Game jest stosunkowo realistyczne. Nie ma tutaj żadnej magii. Jeśli w grę wchodzi jakaś wysoka technologia, to nie jest ona niczym niewyobrażalnym. Karą za przegraną w grach również nie jest śmierć, a jedynie popadnięcie w dług. Aczkolwiek jest to bardzo, bardzo duży dług. Gra posiada kolejne etapy, przy czym nie musisz wcale być zwycięzcą poprzedniego etapu, by wziąć udział w kolejnym. Przeciwnie, ludzie grają, ponieważ za zwycięstwo otrzymuje się pieniądze, a za pieniądze można się wykupić i opuścić Liar Game. Więc ludzie, którzy przegrywają, grają dalej, ponieważ jest to ich jedyna szansa na to, żeby wyjść z długu. Jak sama nazwa wskazuje, w Liar Game dość duże znaczenie ma kłamanie oraz zaufanie. Omal wszystkie gry w Liar Game są skonstruowane na myślenie, a także oszukiwanie innych, jeśli chcesz sobie dopomóc. Charakterystyczne jest to, że jest tu bardzo dużo gadania, a gry toczą się dość powoli, co nie znaczy, że są nudne, po prostu jest to trochę inny rodzaj napięcia niż we wszystkich tego typu historiach, ponieważ nie jest tak, że jeśli wykonasz nieprawidłowy krok, to nagle zginiesz, natomiast każda gra zmierza powoli do wielkiej konkluzji. Przy okazji Liar Game było jedną z mang, które zainspirowały twórcę Squid Game do stworzenia scenariusza swojego serialu. Gry często są dosyć proste w swoich założeniach, ale ponieważ czy to po stronie protagonistów, czy antagonistów mamy różnych bystrzaków, wymyślają oni super mega przewidujące 10 ruchów do przodu plany, które mają pozwolić im zyskać przewagę. Ogólnie bardzo polecalna historia, jeśli nie boicie się czegoś, co ma trochę powolniejsze tempo i trochę więcej czytania.
Enigma opowiada o grupie znajomych, którzy budzą się zamknięci w szkole, której nie są w stanie opuścić i muszą rozwiązywać zagadki. Przy okazji każdy z nich ma jakieś supermoce i wykorzystują je do pomagania sobie. Psyren, pisane jako Psyren, dużo bardziej idzie w stronę typowej walki, w której się naparzają, ponieważ bohaterowie raz na jakiś czas są przenoszeni do przyszłości, która jest totalnym pustkowiem i tam też muszą wykonywać pewne zadania przy użyciu swoich supermocy. Doubt, postacie sobie są zamknięte w jakimś budynku i wśród nich jest psychopata, który ich po kolei zabija. Jej! Ludzie mnie zabiją, jeśli tego tutaj nie dam, zatem Danganronpa. Grupa osób jest zamknięta w szkole, jedynym sposobem na wydostanie się jest dokonanie zabójstwa na którymś ze swoich towarzyszy i ujście na sucho. Ogólnie jest to motyw bycia zamkniętym w grze psychopaty, ale w przeciwieństwie do większości innych pozycji jest to dużo bardziej detektywistyczne oraz takie bardziej prawnikowe, coś jak Ace Attorney. Istnieją trzy główne gry z serii oraz kilka serii anime. Ogólnie jest tego wszystkiego znacznie więcej, ponieważ bycie zamkniętym w grze psychopaty na śmierć i życie jest mniej więcej tak popularne w Japonii jak komedie romantyczne z Karolakiem w Polsce. Tymczasem niektóre osoby śmią mówić, że nie przychodzą im powiadomienia z kanału, kiedy wrzucam nowy film. Wszyscy wiemy, że Susan Wojcicki jest przerażona potencjałem kanału i boi się, że pewnego dnia Surreakcja przejmie cały świat, w tym także YouTube'a, i wtedy przywróci system 5 gwiazdek. Więc jeśli chcielibyście się upewnić, że dostaniecie nowe powiadomienia, polecam odsubskrybować ten kanał, ponownie zasubskrybować i ponownie zadzwoneczkować. Według człowieka wargi to powinno pomóc, jeśli nie dostajecie powiadomień. A zatem bardzo proszę o mentalne 5 gwiazdek pod tym filmem. Niech te spadające gwiazdki będą jak samoloty na nocnym niebie, czy tam na odwrót, ponieważ teraz naprawdę mógłbym użyć życzenia, abyście sprawdzili mego Patronite. Nikt nie słucha gadaniny na koniec, ale przynajmniej mogę wykorzystać ten czas, by podziękować Krzysowi, Onyx, Tomelowi, Tkinowi, Łukaszowi, Kacprowi, Kytykyjny, Sytyjny, Nny oraz Masu. Miłego dzionka. Sytuacja wąchanie książek.